Dzień dobry Państwu. Dziś jako Konfederacja zadajemy pytanie o to, jaka jest prawdziwa polityka rządu Donalda Tuska w sprawie regulacji tak zwanych klimatycznych Unii Europejskiej. Nasze pytanie ma związek z doniesieniami renomowanej międzynarodowej agencji Reuters, iż polski rząd wycofuje sprzed Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zaskarżenie regulacji związanych z polityką tak zwaną klimatyczną. Przypomnijmy, Unia Europejska pod pretekstem ochrony klimatu próbuje całkowicie zmienić zasady w przemyśle, w energetyce, w transporcie, w budownictwie, a także na rynku dóbr i przemysłowych, produkcyjnych i konsumpcyjnych. Mam na myśli mechanizm tak zwanego cła węglowego. Liczba tych regulacji, którą Unia przyjmuje, jest ogromna. Rząd PiS-u, podobnie jak rząd Platformy wcześniej, zgadzał się na te regulacje, współtworzył je. W 2020 roku zgodził się na cel redukcji 55%, a więc podniesienie aż o 10 punktów procentowych wcześniejszych ustępstw Donalda Tuska i premier Kopacz. Natomiast gdzieś po 2020 roku, kiedy zaczęliśmy demaskować szkodliwe efekty tej polityki, ostrzegać przed nimi, coś jakby trochę się ocknęli i zaskarżyli część tych przepisów do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Próbowali zaskarżyć, iż nie są one zgodne z traktatami. Także nasze stanowisko. Uważamy, że Unia Europejska nie otrzymała od państwa polskiego delegacji traktatowej do zajmowania się tymi wszystkimi rzeczami. I teraz agencja Reuters podaje, że polski rząd ten pozew wycofał. Byłoby to działanie wybitnie szkodliwe, jeżeli okaże się prawdziwe. Mówię o tym w formie pytania, dlatego że wczoraj część polityków Koalicji Obywatelskiej odcinała się czy dementowała. Natomiast wiemy, że są to ludzie zdolni kłamać. Wiemy też, że politycy w rządzie mogą nie orientować się nawzajem, kto tam co robi, że jest duży chaos, dlatego stawiamy pytanie, jaka jest rzeczywista polityka rządu polskiego wobec tak zwanej polityki klimatycznej Unii Europejskiej? Czy chcemy brnąć w to szaleństwo? Czy chcemy renegocjować w Unii Europejskiej warunki życia gospodarczego, tak żeby one były takie, jak obiecano Polakom w momencie, kiedy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, oparte na swobodzie wymiany dóbr, oparte na rozwoju, oparte na konkurencji na zdrowych zasadach. Czy też wycofujemy pozwy jako państwo polskie i po prostu idziemy w te wszystkie szaleństwa, tak jak chciałaby wiceminister Zielińska, 90% redukcji emisji, czemu nie? Zamknąć gospodarkę, prawda, podnieść ludziom ceny prądu i to będzie polityka rządu. Chcemy jasnych odpowiedzi. Przypomnijmy, że rząd PiS-u, zaskarżając do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, poruszył kwestię m.in. zakazu sprzedaży nowych samochodów spalinowych od 1935 roku. Iście szaleńcza regulacja limitów określających krajowe cele w zakresie redukcji emisji, zmian na rynku emisji CO2, mamy tam wygasanie bezpłatnych emisji, mamy ogromne wzrosty, mamy spekulacje na tych prawach emisji. Przypomnijmy, to wirtualny instrument spekulacyjny stworzony przez Unię Europejską w zwykłej, zdrowej gospodarce. Do niczego te instrumenty potrzebne nie są, poza tłamszeniem społeczeństw europejskich i gospodarki europejskiej. Mamy też przepisy związane z lasami. Jeżeli te wszystkie regulacje wejdą w życie, czeka nas drastyczny wzrost kosztów ogrzewania i rachunków za prąd. To już częściowo nastąpiło. Część obecnych wzrostów ogrzewania wynika z konieczności kupowania przez ciepłownie tych nieszczęsnych certyfikatów. Podobnie z prądem. Zmianę samochodów spalinowych na elektryki po 35. Nie będzie już można kupić legalnie nowych samochodów i zarejestrować spalinowych. Konieczność wymiany floty samochodowej w firmach transportowych. Przy czym dodajmy, że producenci, a także przedstawiciele branży transportowej mówią, że ten postęp w tak zwanej elektryfikacji nie jest wystarczający, żeby w tej chwili flotę aut transportowych przestawić na napęd elektryczny. Dalej mamy drastyczny wzrost nakładów na tak zwaną transformację energetyczną. Właściwie nikt w Polsce o tym nie mówi, że nie ma unijnego programu wspierającego finansowanie tego koncertu życzeń, który nam zaserwowała Bruksela. To my, Polacy i polskie przedsiębiorstwa i działające w Polsce przedsiębiorstwa mają za to wszystko zapłacić w cenach rachunku za prąd, dlatego tak one rosną. I ostatnia rzecz to oczywiście ograniczenie gospodarki leśnej, planowanego pozyskiwania surowca z lasów gospodarczych. Uderzy w polską branżę meblarską, która ma numer 2 na świecie pod względem eksportu. To są wszystko rzeczy, jak powiedziałem, już koszmarne i my chcemy, żeby rząd jasno określił się, jakie ma w tej sprawie stanowisko. Chcemy polityki, która wspiera rozwój gospodarczy, a nie która doprowadzi Polaków do ubóstwa.